Z niecierpliwością czekamy na zakończenie się tej trudnej pandemicznej sytuacji. Z niecierpliwością również czekamy na wypełnienie się naszych przestrzeni muzealnych, sanktuaryjnych pielgrzymami. Wychodząc naprzeciw temu oczekiwaniu, już teraz zapraszamy na kolejną wystawę pana profesora Adama Molendy, który w tym nowym sezonie rozpoczyna naszą działalność wystawienniczą i kulturalną. Myślę, że to miejsce, które naznaczone jest dziedzictwem kultury i muzycznej, i artystycznej, i architekturą, wciąż będzie nas zapraszało, byśmy tutaj przeżywali piękne chwile i mieli okazję spotkać się ze sztuką, z kulturą.
Serdecznie zapraszamy na wystawę malarstwa Adama Molendy pod tytułem Porwanie Europy do Galerii Sztuki w Starym Opactwie w Rudach. Na wystawie zostały zaprezentowane cykle obrazów, które autor umownie nazywa europejskimi. Mają one wymiar symboliczny, jednak jednocześnie autor w nich za pomocą formy malarskiej pokazać chce nam zachodzące w naszej rzeczywistości procesy. Są tutaj powiązane ze sobą historia, aktualności, wybrane reguły malarskie oraz osobiste odczucia i tęsknoty autora. Wszystkich serdecznie zapraszamy do Galerii Sztuki w Starym Opactwie w Rudach. Wystawa potrwa do końca sierpnia bieżącego roku.
Wystawa nosi tytuł Porwanie Europy. Jest to tytuł w pewien sposób umowny, w pewien sposób ma jakiś taki element poetycki. Natomiast jakby zasada i idea tej pracy, tej wystawy wiąże się z moimi rozważaniami, moim zastanawianiem się nad historią Europy, nad jakby logiką Europy, logiką w ogóle miejsca, w którym żyjemy, przestrzeni, w której żyjemy. Ta przestrzeń może mieć znaczenie wielorakie. Nie chodzi mi o sprawy polityczne czy o sprawy jakieś takie aktualne, natomiast ogólnie chodzi o pewne rozważanie źródeł historii i jakby pochodzenia tego, co my dzisiaj nazywamy europejskością. Ja się zastanawiam nad tymi problemami Jakby osobiście, natomiast pokazuję tutaj na tej wystawie te moje rozważania językiem malarskim, czyli nie chcę opowiadać językiem dyskursu, językiem racjonalnym, tylko językiem malarskim. Nie wszystko tutaj jest jasno wyłożone, tak bym powiedział, na tej wystawie. Wiele rzeczy trzeba po prostu doświadczyć, oglądając obrazy i osobiście rozważając te obrazy. Czyli nie jest to problem jakby łatwy do wyjaśnienia, natomiast ważny jest kontakt z obrazami. Jest tutaj zarówno jakieś wątki historyczne, jakieś takie momenty historii chrześcijaństwa, które są ściśle związane z Europą. Są elementy jakby tradycji greckiej, greckiej sztuki, ale greckiej z okresu bizantyjskiego, czyli z okresu Cesarstwa Wschodniego, czyli greckiego chrześcijaństwa. Elementy mozaiki, elementy jakby pewnej geometrii, geometryzacji i elementy ikony oczywiście, jakby pewna forma ikony. Oraz postacie, takie postacie jak Cyryl i Metody na przykład, które są bardzo ściśle związane zarówno z Grecją, jak i z Europą. I z Europą tego regionu, w którym tu właściwie ta wystawa jest organizowana. Są na tej wystawie również takie wątki jakby związane ze współczesnością, z wykorzystaniem pewnych form realistycznych, fotorealistycznych, współczesnych, ale umieszczonych w kontekście również abstrakcyjnym i w kontekście pewnej takiej jakby tajemnicy, pewnej formy malarskiej, która zawiera w sobie pewną formę abstrakcyjną i jednocześnie tajemniczą. Jest to powiązanie jakby dwóch różnych biegunów malarstwa, bym powiedział, elementu realizmu, elementu abstrakcji z tym elementem geometrii. Natomiast jakby całość buduje pewną taką jakby nieracjonalną historię, bym powiedział, pewną wspólną historię, pewną wspólną linię, która jednak nie jest, nie da się tego wytłumaczyć w sposób taki bardzo racjonalny, ale więź ideowa pomiędzy tymi dwoma nurtami, które tutaj zastosowałem, jest.